Tak, to bardzo ważna inwestycja. Cieszę się, że udało się pomóc przy pozyskaniu środków rządowych. Przy tej łącznej kwocie ponad jedenastu milionów, około dziewięć i pół miliona ze środków rządowych. Te tereny się bardzo szybko urbanizują, powstają nowe domy, a więc również potrzeby odbioru wody. I ten stary system już nie wystarczał. Dzięki tej nowoczesnej inwestycji nie tylko potrzeby już tutaj znajdujących się mieszkańców, ale tych, którzy sprowadzą się w przyszłości, potrzeba podstawowa, potrzeba dostępu do czystej wody będzie zaspokojona.
Dla mnie najważniejsze było to, żeby zbudować stację zaopatrującą mieszkańców tej części gminy w wodę, w stabilny i wysoką jakość wody. Mamy tu agregat, także brak prądu nie będzie przeszkadzał. Są nowoczesne filtry zastosowane firmy Caligan. Jest nowa studnia wybita, także wszystko, na, myślę, na najbliższe co najmniej trzydzieści lat mieszkańcy Rekowa, Widlina, Połchowa i myślę może docelowo Sławutówka mogą spać spokojnie, jeżeli chodzi o wodę i jakość wody. Dzięki funduszom z Polskiego Ładu udało się tę inwestycję zrealizować. Za to serdecznie dziękuję, panie ministrze.